Siemanko, witam wszystkich w kolejnym filmie na kanale. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o Monsterverse, a konkretnie o Godzilla x Kong New Empire czy Nowe Imperium, ponieważ kilkanaście godzin temu, zależy oczywiście kiedy oglądasz ten materiał, premierę miał najnowszy, pierwszy pełny zwiastun do tego widowiska, którego premiera zaplanowana jest na 12 kwietnia 2024. Będzie to oczywiście sequel przygód Godzilli i Konga z 2021. No i co zobaczymy w tym filmie? Tego jeszcze konkretnie nie wiemy. Po obejrzeniu tego zwiastunu jak zwykle mamy kilka pytań, na które nie mamy tak naprawdę odpowiedzi, no i spróbujmy sobie na nie odpowiedzieć w komentarzach poniżej, tak więc zapraszam do fajnej dyskusji. Pierwsza rzecz, na temat której mam pytanie, to Egipt. No i wiem, dziwne pytanie, ale dlaczego Kong wyłonił się z pustyni gdzieś w Egipcie? Większość zwiastunu jednak dzieje się w Hollow Earth. Wiemy, że kilka różnych scen będzie działo się na powierzchni Ziemi, ale dlaczego akurat Egipt? Czyżby to był najszybszy punkt podróży pomiędzy Hollow Earth a właśnie powierzchnią Ziemi, czyli wyłonienie się w Egipcie? Tego po prostu nie wiem, ale wiemy, że całe Hollow Earth jest połączone takimi tunelami. Było to ujawnione w momencie, kiedy dowiadywaliśmy się, jakim cudem Godzilla przemieszcza się po powierzchni Ziemi tak szybko. Moje kolejne pytanie jest szalenie ciekawe i bardzo chciałbym uzyskać na nie odpowiedź, a mianowicie kto, po co, dlaczego i kiedy stworzył mechaniczną łapkę dla Konga. Oczywiście jest to tylko zbroja czy nakładka na prawdziwą i naturalną rękę człekokształtnego, no ale ewidentnie widać, że jest to twór ludzki. Kong nie ma takich możliwości i nie jest na tyle zwinny, aby stworzyć sobie coś takiego. Tak więc coś musiało się wydarzyć pomiędzy wydarzeniami z pierwszej części a New Empire, że Kong będzie potrzebował pomocy. W niektórych scenach tego zwiastunu widać Konga, który nie ma tej mechanicznej łapki, tej nakładki może nazwijmy to. Gdzieś podczas fabuły New Empire Kong będzie potrzebował ludzkiej pomocy. No i to mniej więcej widzieliśmy. Widzieliśmy, że ludzie doglądają Konga w Hollow Earth. Czyżby potrzebował pomocy po pierwszym spotkaniu ze Skar Kingiem? Kto wie. Kolejne bardzo ważne pytanie, na które musimy uzyskać odpowiedź, to kim do cholery jest ten mały rudzielec? Na końcu zwiastunu jeden z ludzkich bohaterów nazwał go Mini Kongiem. Oczywiście wydaje mi się, że to nie jest ten sam członek rodziny Konga, to znaczy jest to człekokształtny oczywiście, Ale myślę, że to jest jakiś inny rodzaj człekokształtnego, no bo wygląda nieco inaczej, jego anatomia jest nieco inna. No i po drugie jest po prostu rudy. Wydaje mi się, że będzie to jeden z członków tego nowego imperium. Być może jest to następca tronu po Scar Kingu, który gdzieś się zgubił, który trafił na Konga. No i oczywiście wiadomo, zbieg okoliczności pewnie będzie wskazywał na to, że to Kong go porwał, a wcale tak nie było, no i nastąpi wojna. Aczkolwiek istnieją plotki, że ma to być syn Konga, ale nie wydaje mi się, aczkolwiek możecie zostawić swoje zdanie w komentarzu poniżej. W pewnym momencie zwiastunu widzimy to całe nowe imperium, no i tutaj wyłania się na pierwszy plan Scar King. No i moje pytanie jest takie, co się wydarzy w filmie, że nastąpi ten konflikt między Scar Kingiem a Kongiem i później pewnie Godzillą? No, wydaje mi się, że ma to związek z tym małym rudzielcem, o którym wspominałem przed chwilą. W moim omówieniu zwiastunu powiedziałem wam, że nie podoba mi się tutaj tylko jedna scena, a mianowicie scena nowego plemienia, które żyje w Hollow Earth. No i to jest moje pytanie. Co tu się do cholery odwala? Dlaczego? Skąd? Po co oni tam są? Jak się tam znaleźli? Czyż to jest odłam jakiegoś pradawnego szczepu ludzkiego? Czy jest to na przykład jakaś grupa ludzi, która po ujawnieniu się kaiju postanowiła powędrować do Hollow Earth i tam czcić ich jako bogów? Jeżeli tak, to jak oni się tam dostali, skoro monarch skrzętnie bada i chroni wszystkie wejścia do Hollow Earth? Tego nie mam pojęcia, ale widać po zwiastunie, że są to bardziej prymitywni ludzie, ponieważ na jednym z ujęć widać, jak po prostu trzymają włócznie. No i jest to moim zdaniem bardzo nietrafiony wątek, ale co oni tam robią, od kiedy tam są, czego chcą i czy będą pomocni, czy wrogo nastawieni, no to są moje pytania. Kolejna rzecz dotyczy Godzilli, którą zauważyliśmy dopiero mniej więcej w 2/3 tego zwiastuna. Widzimy Godzillę, która jest zamrożona, odpoczywa sobie, czy nabiera energii, czy ewoluuje. No i tu widzimy też nowe moce, nowe koloryty Godzilli. Moim zdaniem wygląda to całkiem fajnie, ale pytanie, czy to jest nowa moc? Jeżeli tak, to skąd się wzięła? Skąd ta ewolucja? Jak sama nazwa wskazuje, ewolucja trwa bardzo, bardzo długo, tak więc śmiem uważać, że jest to rewolucja Godzilli. Jeżeli tak, to w jakim celu? No, myślę, że ten cel to po prostu dominacja nad światem, ale Co spowodowało tą całą rewolucję? Dlaczego? Czy Godzilla jest w stanie uśpienia? Co się z nią dzieje? Co się z nią działo? Krótko mówiąc, moje pytanie jest takie. Czy jest to nowa forma Godzilli, taka rewolucja? Jeżeli tak, to czy jest to ostateczna forma Godzilli? Dajcie mi znać, co sądzicie o tym zwiastunie, no i czy macie odpowiedzi na niektóre z tych pytań, a może macie własne pytania. Zadawajcie je w komentarzu poniżej. Razem postaramy się odpowiedzieć na nie wszystkie, o ile będą odpowiedzi.